Powitać wszystkich. No i zobaczcie, co znowu znalazłem niedaleko mojego osiedla. Czeremcha. Czeremcha, moi drodzy. I już zaczyna ona sobie tu owocować fajnie. Widzicie? Warto czasami wyjść z domu, zobaczyć, co mamy u siebie na osiedlu, co w sytuacji zagrożenia życia może nam pozwolić przeżyć. Aczkolwiek z czeremchą trzeba też uważać, bo są przeciwwskazania do jej spożywania. No, kobiety w ciąży zwłaszcza powinny uważać, bo czeremchy nie powinno się podobno za dużo spożywać w tym okresie. W ogóle czeremcha może też mieć działanie przeczyszczające, więc też tutaj trzeba z tym uważać, żeby tego za bardzo nie zjeść, co nie zmienia faktu, że bardzo fajne owoców można, owoców, co ja mówię, przetworów z niej zrobić. Więc rozejrzyjcie się wokół siebie w swoim najbliższym otoczeniu, bo będziecie tego mieli pewnie sporo również u siebie na osiedlu. Tu widzę kilka takich stanowisk. O, tam jeszcze kolejne są. Więc jest tego dość sporo. Tu jeszcze nie dojrzało, tu dojrzało. Proszę bardzo. Także zapraszam Was wszystkich, zachęcam do rozejrzenia się po swoich najbliższych okolicach, po swoich osiedlach, co możecie też takie właśnie rzeczy sobie poznajdować. O właśnie, i tutaj mam, o, nawet jarzębina, widzę, rośnie. Także pożywienia dużo. I to w okolicach osiedla. Pożywienia dużo. Dobra, z mojej strony na dzisiaj wszystko. Oczywiście jak zwykle zapraszam do komentowania, łapek w górę, polecania mojego kanału. Także jak najbardziej zapraszam. Trzymajcie się, cześć.